Witam Was z największej górki. 400 metrów podbiegu, ale ciężko. Zróbcie ze mną niedzielny trening. Dzisiaj były robione podbiegi plus 7-8 km biegu. Chyba mi urosły włosy. Nie chcę dzisiaj cisnąć nóg, bardziej ręce i brzuch. Ćwiczenie uzupełniające od Bartka. Byłby ze mnie dumny, że go zaraz zrobię. Moja ukochana jest wolna. Ciężko. Po dwie serie zrobiłam. Boli fest. To jest ciekawe, że człowiek lubi taki ból. Ostatnie ćwiczenie na nogi. Czas zrobić ręce. Let's go. Salka? <laughs> Jeszcze całą mam dla siebie. Nie wiem, co robić. Koniec, koniec. Idę jeść.